Witam serdecznie. Z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry The Long Dark w trybie nieszczęście. Nieszczęście się stało. Straciłem dobrze najedzonego. I nie wiem, co dalej tutaj teraz ogarnąć. Śnieg się zrobił. Dobra, musimy zaczekać niestety.
Damn, I'm freezing.
Musimy zaczekać, ale to niestety stracimy ogień. Jedzenia mam mało. Dobra, zjem te pałki, chociaż żeby nie tracić tego zdrowia. Prześpimy się ze dwie godziny. Odzyskamy ciepło w miarę. Nawet nie. <laughs> Nawet nie odzyskałem niestety. Teraz dużo wolniej odzyskujemy ciepło, także jest super.
I need to find food.
O, dobra. Jest jeszcze lepiej. Jest jeszcze lepiej, także spokojnie. Spokojnie. Możemy jeszcze pospać sobie. Nie mam jedzenia. Zatruje mnie czy nie? Dobra. No patrzeć, jak znowu klaustrofobia wejdzie. <laughs> Dobra, gdzie tu jest to wyjście? Tutaj. Jak tam sytuacja? Sytuacja jest super. Super jest, jest super, jest super. Yy...
I could use a horse.
Tkani... Czemu ja sobie nie zrobiłem tej warstwy ocieplanej? Przecież ja mam tylko tkaniny potrzebuję do tego. Mam puch pardwy. Chyba że, a nie, bo ja chciałem ulepszyć sobie śpiwór. A do tego potrzeba Gdzie jest ten śpiwór? Dlaczego to nie ma w ubraniach? Ja nie wiem.
I'm gonna have to leave something behind.
Potrzebujemy jeszcze jedną pardwę do tego. Ale to nie wiem, czy to nastąpi. Dobra. Jeszcze godzinkę. Coś się zmieniło na tym dworze? Nie bardzo. Masakra. Masakra po prostu. Nie mam co robić. Nie mam co robić. Musimy czekać. Dobra, to poczekamy. No kurczę, no. Lipa straszna.
I wonder if I can drop any of this gear.
Dobra, coś się polepszyło, chociaż szału nie ma.
I'm so hungry.
Dobra, hungry, hungry. Się martw, żebyś do domu wrócił jakoś. No, się zawrócił się, no. To królik. To królik. Jeszcze kamienia straciłem. Już teraz nie mam czym nawet się bronić w razie czego. Łuk mam jeszcze.
Can't feel my hands.
Wracam do domu.
Jak dojdę. Pójdę tam koło tej altanki na jutro i spróbujemy, może ten, te wilki jakoś upolują tego jelenie. Tam jelenie są, może coś się uda zdobyć. No bo jak nie, no to nie wiem, co będę jadł.
Too much stuff to carry.
Mógłbym też do samolotu iść, tam termos pewnie będzie. Ale ja ten nie zabiorę się z tym wszystkim, nawet nie ma szans. Nie ma szans. Mam trzy dni, muszę od-, zdobyć je-, cztery dni, no góra. Zdobyć jedzenie, odzyskać dobrze najedzonego i wynosić się stąd. I wynosić się stąd. Może by się udało jeszcze jakiś złom zebrać ze dwie sztuki, żeby se tam na miejscu jeszcze zrobić te pułapki na te ryby. I wtedy już by była bajeczka, no. Słyszałem pardwę. Tylko gdzie? Tam? Dobra, jest jakaś. Tylko czy ja trafię? O, to jest pytanie.
No nie! Czemu? Kurde, blade. Mackenzie. To wszystko spaprasz. Wiem, że to moja wina, bo żem niepotrzebnie podchodził. Mogłem strzelać. Dobra, zobaczę tutaj jeszcze te domy, bo żebym nie wszystkich nie przeszukał. Tylko odłożę te rzeczy ciężkie, które mnie tak spowalniają. No to chyba szukałem. Chyba. Mamy wilka, co prawda, no ale nie chcę go jeść, bo jak dorobię się pasożytów, no to to już będzie katastrofa totalna.
This pack is getting kinda heavy.
No wiem, że heavy, wiem. Dobra, drewno to... Patyki to do szafki włożę, może nie będę tego później zbierał. Ile to jeszcze? Akurat zrobię ten sobie rękawiczki, bo zdąży mi wyschnąć te jelita i to wszystkie rzeczy. Chyba. Dobra, tych pochodni tu zostawię trochę. Czego ja tu nie zwiedzałem?
Too cold to think.
Bank zwiedzałem, ale tu nie zwiedzałem. Tych domków tam i tego tutaj chyba. Czapeczka.
Nic tu nie ma. Same śmieci. Same śmieci niestety.
So cold.
Czy tam otwarty jest jakiś dom? Właś. Stracę pełno zdrowia znowu. Dobra, tu są dwa domy. Okej, mamy mąkę, olej. Marchewka dla królika. <laughs>
Thank goodness.
Chrupeczki, pięknie.
Excellent.
Excellent, excellent. O, brykiet.
I might have to drop some gear.
Dwie godziny palenia. To się przyda. Dobra, tych tabletek to nie będę dźwigał. Woda. Wodę weźmiemy, nie będę robił.
Dobra. Idziemy stąd. Zaś wieje. No a jak? Jakżeż mogłoby być inaczej? A tu jest zamknięte, dobra. No to wszystko.
So cold. Just want to lay down for a bit. Too heavy.
Too heavy. Wiem.
So hungry.
Dobra. Trzeba coś gotować. Tu mam książkę o gotowaniu. W sumie mógłbym ją poczytać, tylko ciekawe gdzie. W domu? Ile to ma? Schowaj ten łuk. Dobra, zeżremy te chrupki jedne. Może się nauczę dwójki, to bym już mógł te placki gotować i te inne. Chociaż zaraz pewnie klaustrofobia znowu wyjdzie.
I could eat anything right now.
Mógłbym też gotować przy okazji coś. A, wszystko naraz. Nie mam patyków, a zostawiłem wszystkie.
I need to drop something.
Dobra. Owsianki. Chlebek mogę gotować. Dobra. Rób chlebek.
A inne przepisy? Placek z brzoskwiniami mogę robić. To dlaczego mi tu nie pokazuje? A, pokazuje. Dobra. No i dobra, mamy dwa chlebki. Jeszcze trochę gotowania potrzeba, żeby zrobić drugi poziom. A naleśniki? Syrop klonowy. O, ja nie mam syropu klonowego. Pomidorówka, owies. Nie mam. Tu mam pięć złomu, dobra. Wysuszoną gałąź. Także spoko. jedenaście tkanin też mam. Tu dużo rzeczy mam. To mogę tu przenieść na razie. Będziemy szli z powrotem, to będziemy wychodzić, to zabiorę. Tego ziemniaka mogę postawić też. Nie tutaj. Ziemniak się tak szybko nie psuje, to może być. Szkoda, że też się tak szybko psują. czterdzieści pięć minut.
Dobra, żarcie na obiad mamy. Znaczy na kolację. Trzy placuszki, tylko one mi... Nie mogę ich zjeść, bo one mi te ten... dadzą regenerację wytrzymałości, zmęczenia. Będzie na rano dopiero. Kurde, gdzie ja te patyki teraz nie widzę. Muszę patyki dołożyć jeszcze. Bo mi brak... A tutaj są jakieś trzydzieści siedem. Dobra, dwadzieścia dwie minuty, trzydzieści pięć minut do ukończenia. Idziemy spać. <clears throat> Jutro trzeba zapolować na jelenia, spróbować. No kurde, bo inaczej to nie widzę tego. Inaczej to nie widzę, żeby tutaj przytrzymać te trzy dni chociaż żarcie, żeby my doszli z powrotem. Tam już później to pójdziemy na ryby sobie, to jakoś to będzie. Piór też nie ma nigdzie. <laughs> osiem węgla. Z powrotem jak będziemy wracać, to może się coś nazbiera jeszcze po drodze. Zobaczymy. Te rękawiczki pasowałoby już tu zrobić też, żeby nie nosić tych skór, tego wszystkiego. Także się okaże. Dobra. Idziemy spać. Trzeba odzyskać zdrowie. Herbatka z kory brzozy. Dopijemy i idziemy spać.
No i pięknie, prawie całe zdrowie. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Na dziś to koniec. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.